Daria Pacańska, witam i zapraszam. Uber to aplikacja, która łączy pasażerów z prywatnymi kierowcami. Użytkownicy się zachwycają, a taksówkarze protestują. Skąd tyle kontrowersji i rozbieżnych opinii? Moim i Państwa gościem jest Zenon Chmielewski, taksówkarz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Z piątku na sobotę miały miejsce takie dość nieprzyjemne zdarzenia dla kierowców Ubera. Ich samochody zostały oblane ciemną cieczą. Czy to jest zemsta taksówkarzy?
Ja w dniu dzisiejszym czytałem portale internetowe, strony moich kolegów taksówkarzy, które są hejtowane przez ludzi mających coś wspólnego z Uberem, którzy wręcz twierdzą, że ilość kursów po tych incydentach im znacząco wzrosła, więc ja podejrzewam, że sami
Czyli zabieg, zabieg P R-owy?
bardzo możliwe.
No ale to chyba nie zgłaszaliby tego na, na policję.
A z tego co wiem, to zgłoszenie było tylko jedno, może przez przypadek.
Dlaczego protestujecie przeciwko Uberowi?
My nie protestujemy przeciwko Uberowi, bo to nie Uber jest problemem sam w sobie. Problemem jest nadmierna ilość podmiotów oferujących usługę na rynku, w tym olbrzymia ilość, to chcę podkreślić, bardzo duża ilość nielegalnych przewoźników. Osób, które nielegalnie, łamiąc prawo, oferują usługę, której nie mają prawa oferować.
Mhm.
Powoduje to to, że taksówkarz, który jest przedsiębiorcą, który jest zobligowany do tego, żeby taką działalność prowadzić, mieć zarejestrowaną, płacić podatki, ZUS, mieć określone koszty związane chociażby z instalacją kasy fiskalnej. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale kasa fiskalna kosztuje tysiąc czterysta złotych, taksometr sześćset złotych, razem montaż to jest już dwa tysiące złotych na wstępie. Musi wykonywać szereg czynności sprawdzających samochód, sprawdzających jego samego, które kosztują. Przewoźnik nielegalny tego nie musi robić, nie ma takich kosztów. Więc nie jest dla nas konkurencją, jest poza konkurencją. Może robić co chce z cenami, tym bardziej, że nie obowiązują go ceny urzędowe. Taksówkarz w Warszawie na przykład <clears throat> nie może jeździć w stawkach innych niż to narzuca Urząd Miasta, Rada Miasta, przepraszam. W Warszawie jest to trzy złote za kilometr plus pochodne. Tutaj te pochodne to jest sporo czynników, które, składników, które składają się na końcową cenę w taksówce, o czym ludzie nie zawsze wiedzą. I to, że na przykład jakiś przewoźnik mówi, że jeździ taniej, bo tam po złoty czterdzieści, złoty osiemdziesiąt, dwa złote, to nie jest do końca prawdą.
Tylko jak, jak przekonać użytkownika?
Już zmierzam do tego.
Mhm.
To nie jest do końca prawdą dlatego, że na przykład stosując opłatę czasową, tak jak Uber stosuje, bardzo wygórowaną, to cena podbije, ta cena w efekcie dla użytkownika nie jest niższa. Użytkownik nie jest w stanie zorientować się tak naprawdę, czy płaci mniej, czy więcej, no chyba że skonsultuje, skonfrontuje konkretny przejazd na konkretnej trasie. Jak przekonać użytkownika, jak go poinformować? Myślę, że jest to zadanie dla władz miasta, dla No na pewno nie dla samych taksówkarzy, to jest dla nas zbyt poważna rzecz. No, wydaje mi się, że miasto powinno zrobić, w każde miasto powinno zrobić taką akcję informacyjną, gdzie będzie informowało, co to jest legalna taksówka, jakie są koszty, jaki transport w ogóle chcemy mieć.
Tylko że problem jest w tym, że użytkownik zawsze, pasażer zawsze wybierze tą tańszą opcję.
Ja powiem pani tak, ostatnio byłem na Wolumenie i stał taki pan, miał stolik turystyczny, na nim wyłożonych około stu paneli od radii samochodowych. Wszystkie w cenie sto pięćdziesiąt złotych. Wszystkie kradzione. To wszyscy o tym wiedzą, wszyscy, którzy przechodzili obok. Niektórzy ludzie kupowali. Tak samo jest z usługą taksówkową.
Mhm. Czy jesteście w stanie dojść do jakiegoś porozumienia z Uberem? Bo on w gruncie rzeczy nie działa, tak jak pan mówi, nielegalnie, to znaczy są te nielegalne przewozy osób, ale Uber działa jakby w pełni, w pełni praw, tak?
Ja, ja chciałbym się bardzo jednoznacznie wypowiedzieć, my z Uberem nie będziemy rozmawiali. Uber oszukuje.
On mówi, że nie jest dla was konkurencją,
Oczywiście, że nie jest dla nas konkurencja, bo to nie jest żadna konkurencja. Uber to jakiś zewnętrzny czynnik, zresztą no, nie wiem, historia i ostatnie wydarzenia w Europie, chociażby na świecie, w Stanach pokazują, pokazują czym jest Uber. Uber. Uber to jest firma, która tak naprawdę z obcym kapitałem wchodzi na każdy rynek, który chce zdominować, przejąć, wykorzystując niedoskonałości tego rynku. Ja powiem, skąd się, skąd się właściwie to wzięło. Taksówkarze do pewnego czasu radzili sobie sami, kontrolując rynek, na którym funkcjonowali, rywalizując między sobą. Podkreślam, między sobą. I to była zdrowa konkurencja. Natomiast w momencie, kiedy wszedł podmiot, który ze Stanów Zjednoczonych, nie wiem, z Brazylii może wydawać zlecenia, dlatego że takie są możliwości teraz techniczne i to spowodowało to, że taka firma wchodzi do nas na rynek, mając duży kapitał i przejmuje ten rynek. Za parę lat, jeżeli rząd nic z tym nie zrobi, nie będzie rynku taksi. Rynek wart ponad sto miliardów złotych rocznie wejdzie, przejdzie w inne ręce, tak jak zresztą wiele rzeczy w tym kraju i, i po prostu stracimy to. I to jest tak też, że tak jak powiedziałem, Uber nie jest dla nas konkurentem do rozmowy, ponieważ Uber nie jest żadnym tworem związanym z taksi. My nie będziemy rozmawiali z czymś, z kimś, kto nie, nie stosuje żadnych reguł.
ale jednak zabiera wam pasażerów.
Tak, zabiera nam pasażerów, ale naszym zdaniem to, żeby nie było takich incydentów jak ostatnio, czyli, czyli na przykład, żeby Uber sobie nie robił P R-u w ten sposób, że jak mi się wydaje, sam się oblewa olejem napędowym, powodując to, że dziennikarze są zainteresowani, że pada hasło, pada nazwa Uber. Proszę panią, nie tylko Uber był oblewany. Byli też inni przewoźnicy, z tego co wiem. Dlaczego nie mówi się o tych innych firmach, tylko o firmie Uber?
Nas to bardzo zastanawia. My już w tej chwili nie, staraliśmy się nie używać tej nazwy, dlatego że w ten sposób włączamy się niejako w taką, w taką działalność P R-owską, którą Uber prowadzi. Natomiast w tej chwili już trzeba mówić o tym głośno. Uber nie jest naszą konkurencją. Uber to jest, to, to jest, to, to, to są oszuści, którzy na tym rynku właściwie powodują to, że mamiąc mnóstwo ludzi, powodują, że, że ci ludzie tracą olbrzymie pieniądze, tracą, mają ułudę pracy, która tak naprawdę pracą nie jest, jest czymś oszukańczym.
Tylko okazuje się, że ten P R jest dobrym P R-em, bo, bo słyszałam mnóstwo opinii, że w takim razie teraz będziemy korzystać jeszcze bardziej z Ubera niż z, z...
To są hejty, to jest hejt, który uberowski, który, który się pojawił na, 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 na tych stronach, o których wcześniej mówiłem. Natomiast, proszę panią, no, to nie jest dobry P R, to jest łatwy P R. To jest bardzo łatwe, bo łatwo jest, bo bardzo łatwo, tak, skuteczny, z tym, że mnie zastanawia ta skuteczność i to, że nikt nie podejmuje rękawicy, nikt nie podejmuje wyzwania, że tak powiem, zostawiając taksówkarzy samych sobie.
Ale skuteczny okazuje się. Taksówkarze je podejmą?
Taksówkarze zwrócą się z tym do...
Będą protest.
My mamy, zrobiliśmy to, czego nie powinniśmy robić. Proszę panią, my żeśmy rozmawiali już z politykami, byliśmy w Sejmie, byliśmy w klubach parlamentarnych ubiegłej kadencji. Nic to nie dało. Protestowaliśmy. Był protest na ulicach miasta, Warszawa była zablokowana. Nic to nie dało. Kraków protestował, inne miasta też. Nic to nie daje. Nikt w ogóle nie, nie, nie chce się pochylić nad tym, coś, co, co się dzieje z tym rynkiem. My będziemy nadal, wierząc w to, że teraz obecny rząd pochyli się nad tą sytuacją, że ten bardzo prosty i łatwy rynek naprawi, bo to jest bardzo prosty rynek.
Niestety musimy postawić tutaj kropkę. My się będziemy przyglądać tej sytuacji. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również pani bardzo dziękuję.